Witam. Kolejna góra zdobyta z Korony Gór Polskich. Jest to 10. nasza góra.
Poczekaj na mnie, ojej.
977,2 ma oficjalnie metrów nad poziomem morza.
A no tak będzie.
Tutaj wieża widokowa. Podobno niedawno powstała. Po drodze zdobyliśmy szczyt Sasanka 766 metrów nad poziomem morza. Także zaczęło trochę padać, ale cel osiągnięty. Z Korony Gór Polskich zostało nam jeszcze 18 szczytów, po 28 jest w całej serii, całej liście. Także 10. wspólnie zdobyty szczyt. Fajny wynik. Polecam wszystkim na rodzinne wypady. Pozdrawiamy serdecznie z Gór Bystrzyckich. Pozdrawiamy.